Siema YouTube, Grabo z tej strony. Kolejny materiał z cyklu nie wyjazdy, a z cyklu trening. Z cyklu Grabotrenuje. E, dzisiaj klasyczna dunk sesja na troszkę niższym koszu, który w sumie wynalazłem wczoraj, bo zazwyczaj skakałem na hali, a, a jest w miarę ciepło, bo jest ponad trzydzieści stopni, jakieś chyba trzydzieści dwa stopnie. W aucie pokazywało trzydzieści cztery, ale w aucie zawsze trochę więcej pokazuje. E, no jest w miarę duszno. Wczoraj znalazłem to boisko. Kosze są jakieś, nie wiem, dwa dziewięćdziesiąt, coś takiego, może trochę wyżej. Zaraz je oczywiście zmierzymy. I będę wykonywał wsady, które mi daliście na Instagramie, które mi zaproponowaliście. Trochę tego jest. Nie wiem, czy jestem w stanie w ogóle wszystkie spróbować. Postaram się, nie obiecuję. No i zobaczymy. Czyli taki klasyczny trening wsadów dziś, dziś wleci. No, ruszamy na podbój nowych wsadów. Boisko wygląda następująco. Wczoraj jak szedłem, to w ogóle się wystraszyłem, bo próbowałem tam podejść sobie, patrzę, mówię zamknięte, mówię co jest grane, bo często jest tak, że orliki po prostu zamykają sobie. No i mówię, kurde, chcesz iść potrenować, wchodzisz na zajebisty orlik i co, jest zamknięte, ale się okazało, że tam jest, hop, otwarte. Ale dobra, jest metalowa siatka, zaraz zmierzymy kosz i rozstawiamy się i się rozgrzewamy. Kurde no. Dwa, o kurde, dwa dziewięćdziesiąt pięć? Ja nie spodziewałem się, bo tak podszedłem, myślałem, że jakieś dwa osiemdziesiąt dziewięć będzie, ale jest dwa dziewięćdziesiąt pięć. Ale mierzyłem go na samym początku tutaj od, e, od samego początku obręczy, gdzie się zaczyna, ale powinno się mierzyć od samego końca jakby, czyli od samego... Są dwie rzeczy, nie dość, że jest gorąc, ale to spoko, w sumie fajnie, lubię nawet jak ciepło. A po drugie, ten tartan jest taki, że jak się przejedzie, to te kosteczki wypadają tego tartanu, także jest koszmar. Dobra, nie będę nagrywał całej rozgrzewki, bo, bo to nie ma sensu, jest tak ciepło, że telefon się zaraz zaczyna nagrzewać bardzo mocno i może błąd wyskoczyć, także no. Dobra, musiałem zmienić obuwie na jakieś... Dobre pytanie, co to jest? Jordany? Ale jakie? Nie mam pojęcia, <laughs> bo Hyperdunki niestety tamte są dosyć stare i podeszwa już po paru razach na skakanie na betonie już mocno jest starta i tutaj jak na tym skaczę, no to już jest średnia przyczepność, więc nie chcę się zabić, wolę zmienić. Zaczynamy!
Wiecie co? Podobnie się czułem w Doha, jak było, co wtedy skakałem ze Staplesem, co było trzydzieści sześć stopni pokazywało. No, bardzo podobnie. Parę wsadów zrobionych, ale jeszcze to nie jest jakby dokończona rozgrzewka, jeszcze czuję takie osiemdziesiąt procent mocy może. Ale myślę, że powoli możemy zaczynać, żeby się wyrobi, bo trochę tego jest. Zapisałem się sobie na kartce, żeby mi było łatwiej. Więc może po kolei jakoś będę wybierał, bo tak na początku mam napisane Skorpion pod dwoma. Uch. Dobra, miałem wybierać coś prostszego, ale w sumie czemu nie? Czemu nie spróbować od razu? Jest tak ciepło, że tu nie ma cienia w ogóle, żeby kurde odpocząć. Kurde! Dobra, musiałem użyć drugi telefon, z, której, z którego puszczam muzykę, bo o, przed chwilą było, pokazywało, że ten temperatura kaput. Już telefon się ogarnął. Zrobiłem to tak, iż jest teraz piętnasta godzina. Wrócę do domu, wezmę zimny prysznic, chwilę się zroluję. Wrócę tu o dwudziestej i dam czadu. I chcę coś sprawdzić, bo wiecie, zazwyczaj jak, jak skaczę gdzieś tutaj u siebie na hali czy na zewnątrz, to jest tak, że staram się, żeby ta dunk sesja była no jedna w ciągu dnia i, i nic poza tym. Po prostu skupiam cały dzień na tej jednej dunk sesji, żeby iść poskakać półtorej godziny i tyle. A chcę, chcę spróbować coś takiego, jak było w Doha, czyli o godzinie chyba dziesiątej rano albo jedenastej jechaliśmy na boisko. Tam było trzydzieści sześć stopni. Skakaliśmy. Skakaliśmy przez jakieś, nie wiem, pół godziny, no czterdzieści minut myślę, dobre. A mam dziwnie uszy od... Skakaliśmy jakieś czterdzieści minut, potem wróciliśmy, wziąłem zimny prysznic. Do godziny chyba dziewiętnastej, dwudziestej leżałem w hotelu na pełnej klimie. I po czym pojechałem i naprawdę, bo tam miałem też problem z tymi plecami, z tym żebrem, jak się okazało. Yy, się okazało, że zajebiście skaczę potem. Więc zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Czy za drugim razem będę czuł, że teraz byłem i skakałem coś i się rozgrzewałem, czy będzie fajnie. Ciekaw jestem. Dobra, jest godzina osiemnasta, powoli to słońce powiedzmy, że zachodzi. I szczerze mówiąc, zjadłem już posiłek, dwa banany i już bym pojechał poskakać. Ale cały czas ja jakby do Radomska mam no z piętnaście minut, dwadzieścia minut samochodem.
Więc muszę mieć pewność, że tak już zaszło to słońce, nie chcę jechać na marne. I się zastanawiam, czy jechać, czy nie jechać, czy jeszcze poczekać. To są bardzo trudne decyzje właśnie. Dobra, godzina dziewiętnasta. Przed dziewiętnastą. Jest tu na takie życie. Ludzie się tutaj chodzą w ogóle, grają w piłkę. Niesamowite, jak na dwudziesty pierwszy wiek, dzisiejsze czasy. I co najważniejsze, jest cień, więc mogę, mogę skakać. Filipiny są wszędzie po prostu. W Radomsku nie spodziewałem się Filipińczyków. Zaczynamy skakać, fajnie, ludzie są. To dodatkowa jakaś motywacja, samemu się zawsze, wiecie, tak, tak na sucho się skacze, nie? Zaczynamy. Jeszcze się trochę rozgrzeję, parę wsadów i zaczynamy listę waszych życzeń. A cieszę się, że się udało, bo myślałem, że przyjadę i znowu będzie ciepło i... A, i się to nie uda, ale super. Dobra, tym razem myślę, że zaczniemy od trzy sześć młyn zwykły. Zrobimy lewa prawa i prawa lewa. Zobaczymy. Lewa prawa łatwo, teraz prawa lewa, ta trudniejsza strona. Dobra, powiedzmy taki wcisk był, ale no nie lubię tego. Windmill od deski, ok. Nie ma problemu. trzysta sześćdziesiąt pompka. Ok. Dobra, teraz z drugiej strony. No, powiedzmy takie może być. A, znowu trzysta sześćdziesiąt. Tym razem skup. Szczerze, raz może kiedyś mi to weszło jakoś tak przypadkiem. Zobaczymy teraz, ale ciężki, ciężki sam. Nie, to nie było to. Yy, nie. trzysta sześćdziesiąt pod obiema. To jest trudny wsad. Jest sto osiemdziesiąt wcisk. Spróbuję jeszcze raz i potem coś innego. No już teraz siadło tak jak, tak jak trzeba. Ałaj. Na rozgrzewkę kogoś przeskoczy może. <laughs> Slingshot jak biedny. Spróbujmy. Zauważyłem, że to przy tym wsadzie jakieś, no parę razy robiłem to. Ja nie potrafię wyprostować całego łokcia tak prosto, jak on miał, tylko mam zgięty lekko i to tak dziwnie wygląda. No takie, takie, mm, jakoś nie lubię. Następna rzecz, coś mocnego po prostu, może walnę coś mocnego. trzysta sześćdziesiąt za plecami. Co wy z tymi trzysta sześćdziesiąt cały czas? W końcu to siadło tak jak trzeba, bo się obróciłem. Nie, nie wykończyłem tego tak jak Skorpion, tylko tak mocniej się przekręciłem. O to mi zawsze chodziło. Spróbuję jeszcze raz. Ale cieszę się z tego. To fajne było. Podoba to mi się i to muszę na wymiar cisnąć. Tak. Dziękuję osobie, która zaproponowała ten wsad, bo nie wiem, czy tak bym w sumie pamiętał, bo pamiętajcie, że na dunk sesjach nie jestem w stanie spamiętać wszystkich wsadów, które mam spróbować. Jest naprawdę tego mnóstwo. No i wiecie, jeśli się rozgrzejecie i tak dalej, takie robicie poważne skoki, to naprawdę no nie jesteście w stanie spróbować wszystkiego, bo to, to nie miałoby sensu żadnego. E, za plecami Skorpion. Okej. The win. Ale muzyki wszędzie, z każdej strony muzyka leci. Z każdych głośników możliwych. Dobra, próbuję ostatni raz. Bo z tym bym musiał się męczyć tak jak na poprzedniej dunk sesji, że poświęciłem tylko jedną całą dunk sesję na idealny narzut. Jeśli idealnie ta piłka odbije się w tym miejscu, w którym ma się odbić, przekręci się tutaj, to ją mam, łapę i wsadzam. I to nie jest trudny wsad, trudny jest sam narzut. A żeby idealny narzut zrobić, to trzeba poświęcić mnóstwo czasu. Siadło.
Teraz zawitał pan, który ma ile? Dwa.
Dwa, osiem.
Wbijaj pod kosz. <laughs> Spróbuję na samym początku double upa, tak troszkę niżej go ustawię i tą piłkę też niżej, a potem wezmę sobie wysoko, spróbuj. To już wersja trochę wyżej. Znaczy wyżej, tak jak w sumie powinna być. I nikt mi nie powie, że to nie było wysoko. dwa zero osiem? dwa zero osiem stanął troszkę szerzej, no to mógł mieć ponad dwa. To był dobry wsad. Za plecami z łokciem. Z tym wsadem jest tak, że na takim koszu na pewno jakby się nie zawieszę, nie ma takiej opcji, bo bym sobie urwał rękę, bo jest nie to, że siatka metalowa, to się może wiele rzeczy złe, złych stać, więc po prostu spróbuję tak, no zobaczę, co wyjdzie. Postaram się, ale no nie chcę się zabić tutaj. Chciałbym tak nawet na, na siłę próbować, ale nie chcę się zabić, naprawdę, to nie ma sensu. Ale nie ukrywam, bardzo lubię ten wsad. I jak Kilganon go wykonuję, tutaj załączam, to jest to poezja. No, na kozaku to jest. Bounce dunk. Minus jest taki, że, znaczy minus, piłka chyba jest w miarę dobrze nabita, ale nie zabrałem pompki. Mógłbym ją tak na maksa jeszcze dobić, ale próbujemy. Szkoda mi sesji, żeby poświęcić tylko na to. Spróbuję jeszcze raz. Skorpion pod trzy dwoma. J-Rich nad kimś. Ej, patrząc teraz z tej perspektywy, <laughs> prawie szpaga zrobiłem, zajebiście to wygląda.
Getować, wybór jest dowolny. Ludzie źli lubią się getować, wybór dowolny. Ludzie źli lubią się.
Myślałem, że nie siadło, ale siadło. Nice.
W sumie nigdy tego nie robiłem. Isaiah kiedyś to zrobił, chyba na konkursie. On parę razy to robił. Nigdy się nie mogłem, uwielbiam wsad za plecami, ale nigdy się nie mogłem, nie wiem jak to powiedzieć, przeskoczyć po prostu osoby i to zrobić. Bo to jest taki trochę odwrotny ruch u mnie. Muszę cisnąć ten wsad na wymiarowy kosz, bo zawsze jest tak, że jak próbuję, kurde, to jest głośno, że jak próbuję sobie wsady na niższym, na jakieś dwa dziewięćdziesiąt i tak dalej i go zrobię, to potem już przenieść na wymiar to nie problem. Ale problem jest, jeśli zacznę próbować ten wsad na wymiar, to jest kaplica. Najpierw musi na niski kosz wejść, potem dopiero wejdzie na wysoki. Pomimo tego, że wsadziłem ten wsad dwa razy, to jestem tak podjarany, że cisnę go dalej. Tylko trochę wyższą osobę wezmę. Teraz jest trochę wyżej. Szczerze mówiąc, już mi się trochę wsady skończyły, <laughs> bo no skaczę z półtorej godziny chyba jakieś. Wsadzę jeszcze jakieś trzy sześć pod nogą, lewa, prawa. I kurde, nie wiem co próbować. Nie mam jakoś pomysłu. Z tej kartki praktycznie wszystko spróbowałem. Jeszcze jest jakieś trzysta sześćdziesiąt B T L Scorpion, ale nawet nie wiem jak się za to zabrać, szczerze mówiąc. Przez całą sesję miałem czapkę. Ściągnąłem do dwóch wsadów. Jak zapieprzyłem siatką w głowę. To nie wiem, czy jej krew nie leci.
Końcówka, bo czuję, że już skaczę z półtorej godziny, godzinę czterdzieści. Dłużej już nie, nie ma sensu się zajeżdżać. Mam nadzieję, że podoba wam się materiał, bo było dużo fajnych wsadów tym razem. Kurde, serio się cieszę. E, najbardziej się cieszę chyba z tego za plecami z kozła nad kimś, bo mega zajebiście to wygląda, jak to obejrzałem. I chyba trzy sześć za plecami też, też mi konkretnie siadło. No i teraz przełożyć to na wymiarowy kosz. Także jeśli chcecie następny taki odcinek, tylko może z, z jakimiś, nie wiem, innymi wsadami, dajcie znać w komentarzu. Mam nadzieję, że się podobało. Trenujcie ciężko. Pozdrawiam. Grabo. Widzicie, nie poddawajcie się. Pomimo tego, że było ciepło wcześniej, to cztery godziny później można przyjść i znowu skakać. Pozdrawiam.